Firma faktycznie rozpoczęła swoją działalność w, w Wielkim Krakowie, ale z racji tego, że wywodzę się z, z Tarnowa, także decyzja padła, że wracamy do swoich rodzinnych korzeni i chciałam zazielenić kolejne, kolejne miejsce, które faktycznie potrzebuje, potrzebuje więcej uroku, można powiedzieć, zieloności i, i stąd właśnie potrzeba powrotu do Tarnowa. Dobrze, bardzo pozytywnie. Ogólnie faktycznie miałam telefony nawet jeszcze jak byłam w Krakowie, że już nie mogłam się faktycznie doczekać, e, kiedy, kiedy w Tarnowie w-, w-, pojawi się kolejny sklep z roślinami. Także bardzo miło, miło Tarnów zareagował. No i ja też, ja też faktycznie czuję tą taką atmosferę bycia u siebie już chyba, już chyba teraz. Głównie właśnie zależało mi na tym, żeby to była bardzo przyjacielska firma. To nie był taki sklep, dosłownie przychodzi klient i wychodzi, ja, ja o nim zapominam. Tylko raczej chciałam tak nastawić się do tego bardzo przyjacielsko. Typu przychodzisz do mnie, ja ci doradzam, dosłownie pokazujesz mi swoje rośliny, ja ci pokazuję moje rośliny. E, chciałam po prostu nawiązać taki dobry naprawdę kontakt, żeby człowiek przychodząc tutaj czuł po prostu, że przychodzi dosłownie do, do przyjaciela, a nie do sklepu. E, także ja w dużej ilości chodzi faktycznie o nawiązanie kontaktów z klientami. E, w-, doradzamy, doradzam tutaj, e, osobom, e, głównie o roślinkach, o pielęgnacji i jak przesadzić, co przesadzić, dlaczego, kiedy. E, no i asortymentem są faktycznie głównie rośliny doniczkowe, e, takie podstawowe, można powiedzieć takie rośliny basiki, jak filodendrony, birkiny, e, no i rośliny takie trochę z wyższej półki, czyli kolekcjonerskie, czyli osoby po prostu szukające roślin ciekawszych, e, no też, też znajdą w tym sklepie. I też mam opcję zamawiania roślin na życzenie. Czyli faktycznie jak na przykład nie ma jakiejś rośliny, a na przykład ktoś chce sobie, nie wiem, zazielenić biuro, to jak najbardziej jest taka, jest taka opcja. Po prostu wystarczy się do mnie zgłosić, ja wysyłam wszystko na, na mailowo i też sprowadzam rośliny. Jak czegoś nie ma w Badylach, może się pojawić. Chodzi faktycznie o klientów i o ich życzenia roślinne. To są od takich podstawowych, na przykład, nie wiem, różowe oplątwy, gdzie nie mogą tego dostać u nas, nie wiem, w podtarnowskich chociażby marketach, po takie faktycznie rośliny kolekcjonerskie, jak na przykład Philodendron billietiae, to są takie z długimi, pięknymi liśćmi, jak smok, po takie, takie zamówienia. Także są przeróżne. E, teraz właśnie w, w tym miesiącu klient stwierdził, że Monstera variegata to jest coś, co po prostu skradło jego serce i czy moglibyśmy fak-, czy mogłabym domówić na nasz sklep? No oczywiście. <laughs> Nie ma, nie ma problemu. Monstera variegata właśnie pojawi się jutro w, w dostawie. I to było takie właśnie, y, no, takie, takie spełnienie, można powiedzieć, badylowych marzeń, y, klienta. I jak tylko jest coś dostępnego, to, to zamawiamy.
Różnica w roślinach marketowych jest taka, że tam faktycznie można powiedzieć, jakość niektórych roślin jest troszkę gorsza ze, ze względu na to, że osoby po prostu, które się nimi zajmują, nie mają może takiej wiedzy, no i czasu przede wszystkim, bo raczej to jest, są, są chrupki i rośliny i człowiek tak lata od chrupek do roślin i ciężko po prostu niekiedy y, doglądać w stu procentach tych, y, tych, tych roślin. Tutaj w Badylach skupiam się na to, żeby jakość roślin była, była, y, była w dobrej kondycji. Jeśli cokolwiek się dzieje z rośliną, no to nie jest sprzedawana lub sprzedawana jako roślina drugiej kategorii. Tutaj po prostu staram się faktycznie dbać, dbać o rośliny, podchodzić po prostu z większym sercem, no i jak cokolwiek widzę właśnie jakieś ubytki, coś, coś się dzieje, no to, no to nie jest sprzedawane. Także to jest właśnie ta różnica w, w supermarketach. Plus w supermarketach no jednak mm, ciężko jest, żeby ktoś jakby miał całą wiedzę na temat swoich produktów, skoro sprzedaje wszystko. A tu w sklepie staram się doradzać klientom, można powiedzieć, dostosować się bardzo pod nich, pod ich możliwości, pod ich czas, pod ich yy, chęci, bo to też jak ktoś nie ma czasu na rośliny, ani chce tylko mieć coś zielonego, żeby stało, no to ja nie będę, prawda, tutaj w-, doradzała roślin, które dosłownie umrą po tygodniu, tylko bardzo staram się wejść dosłownie w człowieka i w jego mieszkanie. Także to się na pewno różni marketowo yy, asortymentem. To też jest to, że faktycznie staram się mieć co, co dostawę, co tydzień coś, coś nowego, żeby się i dla mnie działo, jako osoby uzależnionej od roślin, żeby siebie zaskoczyć, no i też żeby klientów, żeby to faktycznie miało taki smak, że co tydzień jest coś nowego, co tydzień możesz w Badylach zobaczyć coś, coś nowego. No i, no i społeczność. Tutaj faktycznie jest sporo osób w Tarnowie i online też. Online też faktycznie jest dużo osób, które no, dzielą tą pasję i to miło jest mieć takie miejsce wspólnych spotkań, gdzie faktycznie nawet klient do klienta potrafi super zagadać i mieć kontakt ze sobą. Także to jest takie naprawdę magiczne, można powiedzieć, w pewnym momencie. Głównym jakby sklepem, gdzie prowadzimy sprzedaż, jest moje badyle kropka p l. To jest nasza strona internetowa, taka można powiedzieć główna, główna, baza wszystkiego, no ale też jesteśmy i na Allegro, i na Shopee, i raz na jakiś czas pojawiamy się też na O L X-ie, też, też bardziej tak lokalnie można powiedzieć. I zima faktycznie jest trochę cięższa w wysyłce roślin, ale na to też jestem przygotowana. Do każdej paczki jest wrzucany ogrzewacz, który podtrzymuje dwa dni temperaturę w paczce, plus faktycznie jest zapakowana sporą ilością tektury, tak żeby to wszystko, że tak powiem, utrzymywało ciepłość w środku. No i jak jest minus osiem, dziesięć stopni w nocy, to już tempera-, to już jest wysyłka wstrzymana. O, i nie wysyłamy też roślin w piątek. To jest coś takiego, co faktycznie, no szkoda, żeby ta roślina cały weekend jakby przesiedziała niepotrzebnie i byłaby wtedy ryzyko, że po prostu ten ogrzewacz się jakby wykończy. Także wysyłki są poniedziałki, czwartki z ogrzewaczem, bezpiecznie zabezpieczone, no i kontroluję też pogodę, żeby nas nie zaskoczyła.
Jeśli chodzi faktycznie o doradzanie klientom w pielęgnacji i online, i stacjonarnie, to jak najbardziej jest taka opcja. Stacjonarnie zawsze klienci mogą do mnie przyjść, co, co robią i na przykład jak cokolwiek się dzieje, e, też doradzam e, w pielęgnacji. Wystarczy pokazać zdjęcia, delikatny opis, co tam się dzieje aktualnie z rośliną. I jeśli umiem pomóc, to jak najbardziej pomogę i bardzo się staram faktycznie, żeby, żeby jednak pomagać. Online też to jest jak najbardziej możliwe. Można napisać na social mediach, na Facebooku, na Instagramie, na konto Moje Badyle. Zawsze, zawsze staram się pomóc. Wystarczy zrobić właśnie zdjęcie, yy, opis i jak najbardziej yy, pomagam. Też to jest bardzo fajne w Badylach, że klienci stacjonarni yy, też bardzo udzielają się w społeczeństwo badylowe i nawet między sobą, tutaj między regałami słyszę, jak prowadzą ze sobą rozmowy na temat yy, zieleniności. Oraz stacjonarnie, co mnie bardzo zdziwiło, dużo osób pomaga mi w, w zachowaniu, że tak powiem, eko, eko wizerunku Badyli. E, ogólnie jest tak, że faktycznie większość, większość produktów i do pakowania, y, i do wypełniania paczek, i do same, same opakowania, same, same pudełka są po prostu ekologiczne. I pozyskiwane ze sklepów, i jakiś, nie wiem, kolega ma firmę z, z, pakującą, to jak najbardziej jakieś coś tam mu zostanie, to zawsze tutaj do mnie, do mnie to y, dostarcza. No i tak, że tak powiem, wszystko jest w obiegu ekologicznym, użyte po raz któryś. Y, Klienci też, co jest fajne, też przynoszą swoje opakowania, swoje wypełniacze, nawet jak zamawiają z jakichś innych, nie wiem, sklepów, cokolwiek, jakieś internetowo, wszystkie, wszystkie ekologiczne wypełniania są po prostu przynoszone, co jest naprawdę miłym zaskoczeniem, że tak społeczeństwo y, potrafi się y, zgrać wspólnie, gdzie naprawdę robią to z dobrego serca. To też bardzo przyjemne, jak faktycznie klienci ciągną pudła po schodach i, i jakoś jest to wspólny temat do dalszych rozmów, no i też taka bliższa relacja, bo to nie jest tylko mówię dzień dobry, dzień dobry, do widzenia, tylko staram się utrzymywać i oni też się starają, co naprawdę jest miłe, utrzymywać taki fajny, fajny kontakt. Także z wieloma klientami już jesteśmy, jesteśmy na ty, no i taką przyjacielską atmosferę się tutaj wytworzyła. Pomimo tego, że większość jest sprzedaży online, wysyłkowo, no to stacjonarnie są klienci. Pomysł pojawił się dlatego, że nawet, chyba, chyba nawet podczas sprzątania pewnego razu w Badylach strasznie dużo zobaczyłam odłamanych roślin. No i z racji tego, że jest mi szkoda po prostu to wyrzucać, a ja już na mieszkanie nie za bardzo mam tego gdzie wnieść, także stwierdziłam, że w sumie jak mam, mam coś wyrzucić, to czemu się tym nie dzielić? No i tak powstała półka wymiany roślin. Początkowo w, Krakow- w Krakowie była dosyć mała, ale jakby klienci zaczęli dużo, dużo roślin znosić i nawet, nawet niekoniecznie coś dawać w zamian, coś brać w zamian, tylko po prostu, po prostu dawać. No i zaczęło żyć, półka zaczęła żyć swoim własnym życiem. Potem właśnie w Tarnowie. I na okres zimowy jest to właśnie takie trochę cięższe w, w utrzymaniu, ale też zawsze coś tam, coś tam wrzucę. Klienci też zawsze coś przynoszą, jak jakieś nadwyżki swoje. No jest to miłe. Jest to miłe i też w sumie ciekawy sposób, bo też nie trzeba kupować roślin, żeby też się wymienić.
Na rynku na pewno wyróżnia mnie podejście, podejście do klienta. Faktycznie firma jest bardzo przyjacielska i ekologii, e, i człowiekowi. Także e, to było takie w sumie najważniejszy moment, e, najważniejszy czynnik e, rozpoczęcia działalności – ludzie. Ludzie i rośliny. I połączenie tych, tych dwóch kwestii razem dało bajeczne, e, bajeczne jakby rezultaty i jestem bardzo szczęśliwa i mam nadzieję, że Tarnów dalej będzie tak przychylny do moich badyli i online, online, że też jak najbardziej dalej będziemy działać. Zapraszam Was z najbardziej zielonego miejsca w Tarnowie. Znajduje się przy ulicy Łaziennej dziesięć A oraz online na stronie w w w kropka moje badyle kropka p l. Zapraszam także na Instagrama i na Facebooka. Doradzę w pielęgnacji. Zapraszam Was.